Dobry, witam Was bardzo serdecznie, Ucho od Śledzia i tym razem znowu jeszcze literacko, ale to już potem chyba zrobimy sobie jakąś przerwę, jeśli o to chodzi, bo dużo chyba o książkach, chyba za dużo, bo uważam, że gry są, na pewno na nich lepiej się znam, znam się na nich fenomenalnie, a ta literatura lubię, dlatego dzisiaj, tak jak wspomniałem, będzie o niej. Nie wiem jeszcze, jaki jest tytuł na YouTubie, chyba 5 książek, które zmieniło moje życie. To jest trochę górnolotne określenie, bardziej chodzi o to, że są to książki, które miały duży wpływ na mnie literacko, jeżeli chodzi o zainteresowanie się książkami i może trochę gdzieś tam takie zbudowanie preferencji w młodym człowieku, ale chyba tak naprawdę najuczciwsze jest powiedzenie, że to są książki, które w dużej mierze sprawiły, że polubiłem czytanie książek i ten temat jest, myślę, że ważny dla mnie ze względu na to, że to są książki, które ja lubię i to jest też temat może ważny dla jakiegoś rodzica, jak zainteresować czytaniem dzieciaki. Może od jakich książek gdzieś tam warto podawać, bo to mówię, to jest mój przykład, ale to też nie znaczy, że to jest przykład książek odpowiednich. I teraz tak, nie mówię, że wszystkie są dobre, 4 są dobre, jedna to już sami zobaczycie. No i słuchajcie, żeby nie przedłużać, takie 5 książek i z czym to jest u mnie powiązane. Ja mam 4 z nich. Zacznijmy sobie w ogóle pierwszą, którą chciałem wymienić. Słuchajcie, Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas, jak to się z Polski można mówić Dumas, słuchajcie, wolno, jak najbardziej. Trzej Muszkieterowie. I to jest wydanie książki, które ja dostałem na pierwszą komunię. I jest ze mną kawał życia, baba z tymi. Nie wiem, <laughs> mam nadzieję, że kawałek kobiecej piersi nikogo nie zgorszył, ale <laughs> żeby nie było, pokażę inne bardzo ładne obrazki. O, tu jest chłop przebrany za babę, czyli no, klasyka, dlatego książka śmieszna, dowcipna. Tak, jak najbardziej. I dlaczego dla mnie jest tak ważna? Pamiętam do dzisiaj, że dostałem ją na pierwszą komunię, kiedy po uroczystości, kiedy po mszy wracaliśmy już, wiecie, na halę, bo kiedyś nie było tak zawsze, że się miało restaurację, wszystko załatwione, tylko pamiętam, że była osobno po mszy, wyszliśmy, mieliśmy taki autobus załatwiony, jechaliśmy na specjalną salę, tam to się odbyło i pamiętam, że przed wejściem dostałem tę książkę. I ja wtedy nie byłem jakoś wielce czytający, to na pewno raczej tylko lektury, ale wiecie, zainteresowała mnie bardzo ładne wydanie, no bo widzę chłopa w długich włosach, to nie mnie, ale miał broń. Nie pamiętam, ile się lat ma w pierwszej komunii, mogłem to sprawdzić wcześniej, no ale w każdym razie jakaś tam podstawówka. I powiem wam, że bardzo mi się to spodobało, do tego kiedy otworzyłem, były te super obrazki. One są naprawdę bardzo ładne, ja je do dzisiaj, jak je oglądam, to je pamiętam.
Do dzisiaj je świetnie wspominam. I jakoś tak zacząłem sobie to czytać w autokarze, to był autokar. I strasznie mi się spodobało, bo to była taka książka, to jest chyba idealna książka dla takiego młodego człowieka, bo jest tutaj dużo, jest tutaj humor, ono jest bardzo, zresztą Aleksandra Dumas raczej większość osób kojarzy. Wiem, że sporo osób jest przywiązanych do hrabiego Monte Cristo. Ja o dziwo nie czytałem, może kiedyś, ale Trzej Muszkieterowie to jest fantastyczna powieść taka dla młodego człowieka, bo teraz jak na to patrzę, dawno nie czytałem, ona ma idealny miks dla młodego człowieka, bo jest przygoda, jest humor, goła baba, jest miłość, jest tragedia, jakby jest tutaj świetny pod ten tytuł odcinka moim zdaniem ten tytuł, dlatego że on po prostu pozwala wejść chyba w świat książek, że może pokazać, że te wszystkie książki, zwłaszcza w tym okresie, kiedy jesteśmy na lekturach, trochę zmuszani do czytania, a dodatkowo te książki nie do końca nas interesują. A Trzej Muszkieterowie, pamiętam i to wspominam do dziś, że łyknąłem to jak nigdy, że ciężko mnie było oderwać. No i ta książka ma takie szczególne miejsce w moim sercu, dlatego Wam bardzo serdecznie w ogóle polecam. Jeżeli ktoś nie czytał, to się dalej broni. To jest dalej fantastyczne, to jest wartka akcja, gołe baby, dużo, trochę polityki, której nie wiem, czy wtedy dobrze ją rozumiałem, ale ona chyba nie jest jakaś bardzo zaawansowana, dlatego jeżeli może macie, wiecie, chłopaka, dziewczynę oczywiście też, w jakimś takim wieku szkolnym, to ja serdecznie polecam, w ogóle to wydanie jest piękne i będzie ze mną pewnie do końca życia, mam nadzieję. I teraz, żeby tak sobie płynnie przejść, to będzie książka, którą dostałem i to była taka moja pierwsza książka fantasy, którą dostałem i w ogóle nie zrozumiałem. Mowa tutaj oczywiście o Terrym Pratchetcie, Kolor Magii. I to słuchajcie, ta książka, to dokładnie ta sztuka. Moja mama kupiła ją na spotkaniu, bo Terry Pratchett był w Polsce. Mówiła, w ogóle moja mama, wiecie, nie wiedziała, kto to jest, tylko wiedziała, że chyba to było w Gdyni, czy ona pracowała w Gdańsku. W każdym razie powiedziała, że było bardzo dużo ludzi, sprzedawali książkę i autor jakiś podpisywał. No ona nie stała w kolejce, była bardzo duża kolejka, ale wzięła mi książkę. Jest to miłe posiadać, prawie miałem autograf, ale Kolor Magii, pamiętam, że przeczytałem, strasznie mi się podobała okładka, bo to było w tamtych czasach, no to było dla mnie ciekawe, plus to była pierwsza książka taka fantasy, którą ja dostałem, a człowiek dużo słuchał o tym całym fantasy, to było też gdzieś tam była podstawówka, człowiek dużo o tym słyszał, nie miał okazji, przeczytałem i uważam, że książki, raczej Terry Pratchett to znają go tutaj wszyscy, on jest fantastyczny dla dzieciaków, ale dopiero też czytając dorosłym człowiek łapie tę masę podtekstów, bo nie oszukujmy się, tu jest sporo podtekstów i seksualnych, i takiej filozofii. No Jakby nie oszukujmy się, no jest to jeden chyba, nie wiem czy najbardziej znanych pisarzy na świecie, ale chyba można tak powiedzieć, no bo rozpoznawalność jego jest niesamowita, książki w różnych seriach, no coś fantastycznego, pisze też dla dzieciaków, ja polecam, ale ten Kolor magii dla mnie był takim właśnie krokiem, że pojawiła się taka fantastyka w moim życiu, gdzie ona jako dzieciakowi kojarzyła się chyba z grami. O tym też będzie osobny odcinek. A tutaj przeczytałem książkę. Wiadomo, to nie jest taka klasyczna fantastyka, ale duży też na mnie miało to wpływ. Pamiętam, że przeczytałem sobie następne części. Do dzisiaj nie mam przeczytanych wszystkich, ale bardzo lubię i do tego tytułu wracam najczęściej. Jeżeli ktoś ma swoje ulubione książki Terry'ego Pratchetta, było tego sporo, możecie podać swoje. Moje ulubione to jest Prawda, Piramidy. Nie wiem dlaczego piramidy nigdy mi się teoretycznie nie wydają jakieś niesamowite, a bardzo je lubię, więc piramidy polecam. No i właśnie, a propos fantastyki, potem pojawił się jeden, chyba mój ulubiony do dzisiaj cały czas autor. No tu raczej nikomu nie trzeba przedstawiać. Ja pamiętam, że Tolkiena, że Władcę Pierścieni przeczytałem chyba na fali filmu. Nie pamiętam, w którego roku jest pierwszy film. I teraz czy mi wypada sprawdzać? Nie wypada mi sprawdzać, co drugie nie chce mi się sprawdzać. No ale pierwszą książką, jaką przeczytałem, najdłuższą książką, jaką przeczytałem w tamtych latach, to był właśnie Władca Pierścieni, ten sześcioksiąg. Jestem trochę w szoku, że dałem radę to przeczytać, bo nie oszukujmy się, jest to bardzo charakterystyczna rzecz. Ja nagrałem odcinek o nudzie, gdzie jest sporo o Tolkienie. No i Władca Pierścieni, pamiętam, że niesamowicie mi wszedł. Oczywiście nie zrozumiałem wiele z tej książki, bo to jest książka, którą rozumie się chyba no już jednak w pewnym wieku. W ogóle dodatkowo dobrze znać trochę takich przemyśleń o tej książce, może nawet autora, dlatego też polecam listy Tolkiena, są też z tyłu u mnie. No ale pamiętam Władcę Pierścieni, to był ogromny szał, ja usiadłem, przeczytałem, brałem to ze sobą do pociągu, do autobusu, jak gdzieś jechałem w aucie, czytałem jadąc do szkoły z mamą. No starałem się, to była też wtedy droga rzecz, to było coś, na co rodziców trzeba było pozbierać pieniążki, ale dostałem, to jest w ogóle dalej to samo moje wydanie, ono już jest jakie otworzycie. Marzy mi się, wiecie co, trochę oddać je do introligatora jakiegoś, który by mi to ładnie ogarnął, bo to jest już mocno dla mnie pamiątkowa rzecz, którą tak wspominam jako ten dokładnie model. Warszawa 2002. No, trochę ma, trochę ma. I też przeżyło, wiecie, ze mną przeprowadzki, tu też obszarpane przeżyło ze mną przeprowadzki. To nie jest drogie wydanie, bo je teraz można dostać. Sporo osób zawsze, jak je wrzucam na Twittera, pisze, że o, też to mam, też to mam. No bo też jesteście starzy po prostu, więc macie to wydanie, które jest ciekawe. Jest dużo wydań Władcy Pierścieni, ale to podoba mi się najbardziej. No wtedy oczywiście wiadomo, to była piękna przygoda dla dzieciaka, podróż, Jeżeli chodzi o porównanie, pierwsze zawsze co mi podchodzi porównanie filmu z książką, to że Gimli został pokrzywdzony w filmie. Uważam, że w filmie jest zbyt humorystycznie, tylko chciałem przypomnieć, że w bitwie o Helmowy Jar to Gimli pokonał, zabił więcej przeciwników niż Legolas i to jest niezwykle ważne. Ale no też, wiecie, no, raczej nic wam nie powiem nowego o Władcy Pierścieni, to jest takie bardziej moje odczucie. Wymagało to ode mnie jako od dzieciaka sporo takiego samozaparcia, żeby to przeczytać, bo to jest kawał książki, te wszystkie 3 książki i 6 ksiąg, ale było warto, jest ze mną do dzisiaj. Potem oczywiście po latach przeczytam to jeszcze raz. Uważam, że Samwise jest największym bohaterem, nie Aragorn. Możecie napisać, kto waszym zdaniem, bo wiem, że sporo osób zazwyczaj piszą, że Aragorn. Moim zdaniem jest takie i to do dzisiaj uważam, że Aragorn miał łatwiej, mimo że teoretycznie miał większe zadanie, ale Aragorn miał krew w sobie taką boską, można to spokojnie powiedzieć, krew aniołów. Dodatkowo był przygotowywany przez swoje życie na to, co osiągnął, a Samwise był po prostu zwykłym chłopem, który został oderwany od życia, który poświęcił się, nie mając w ogóle w sobie zaszczepionych takich archetypów, wzorców, chociaż wiadomo, jego dziadunio trochę nad tym pracował, ale tutaj mamy postać, która po prostu zmierzyła się z życiem, nie mając jakby ani takiej wiary w siebie, ale pozostając wierną, pozostając odważną. Dla mnie Sam zawsze będzie największym bohaterem, też dlatego, że my nigdy nie będziemy kimś takim jak Aragorn, nawet ze względu na urodzenie, a każdy z nas może być panem Gamgee. No i miał potem masę dzieci, sprawdził się też jako ojciec, dlatego Samwise Top. No, Władca Pierścieni, słuchajcie, teraz czwarta książka. Też chciałem sobie chwycić co innego, będzie inna tematyka i to odkryłem dosyć późno. Kongres futurologiczny pana Lema, który uważam za jego najlepszą książkę i coś, co mnie bardzo mocno wciągnęło w fantastykę naukową, tam mnie ktoś słusznie poprawił w poprzednim odcinku, nie bądź taki mądry. Science fiction, no bardzo mnie to wciągnęło i pokazało mi, ogólnie pierwszy był Zajdel, Planeta Xi. Ogólnie wolę pana Zajdla niż pana Lema, ale jakoś Kongres Futurologiczny był książką, która mnie bardzo mocno wciągnęła i pokazała mi, że no ja przez wiele lat byłem ogromnym fanem fantastyki, ale po poznaniu tego science fiction zaczęło mi się to wydawać do dzisiaj, wydaje mi się o wiele ciekawsze, bo te książki są tak naprawdę, to jest setting przyszłościowy najczęściej, ale one mają po prostu za zadanie pokazać trochę naturę ludzką, trochę pobawić się w socjologię, trochę o etyce. No i książki jakoś te science fiction do dzisiaj o wiele wydają mi się ciekawsze, dają więcej możliwości, może też dlatego, że fantastyka, która wychodzi, to jest po prostu często średniowiecze z czarami i jest to niezwykle odtwórcze. Kongres futurologiczny uwielbiam. W ogóle stąd pochodzi jeden z moich ulubionych słów.
Sybaryta. Tu je poznałem pierwszy raz, bardzo mi się podoba słowo sybaryta. Moje dwa jeszcze ulubione słowa to jest lasso i katamita. To są moje top 3 słów, które lubię. No i Kongres Futurologiczny nawet nie był moją pierwszą książką Lema, bo pierwszy był Solaris, ale Kongres, nie wiem, szalenie mi się spodobała jego idea, szalenie spodobał mi się plot twist, nie chcę o niej za dużo mówić, bo nie warto. Ale to jest dosyć też cienka książka, dlatego też wam polecam. Jakbyś ktoś nie czytał Lema, to weźcie, chwyćcie to, cieniutka książeczka, a niesamowicie przyjemna. Słuchajcie, i ostatnia książka, której nie mam, to jest książka pana Jacka Piekary. To jest książka Miecz Aniołów. Czy to jest dobra książka, czy to jest słaba książka, to pozostawiam do oceny waszej, ale ja z tyłu mam ze sobą książki Szubienicznik. Mam te książki w settingu tej Polski szlacheckiej, mam też Przenajświętszą Rzeczpospolitą. A Miecz Aniołów dlaczego jest dla mnie ważny? Bo byłem w gimnazjum, byłem u kumpla w domu i patrzę, on ma książki i to był też okres chyba, że ja czytam trochę takiej, no bo właśnie, na przykład Władca Pierścieni, te książki, które pokazałem, to jest taka bardzo grzeczna fantastyka, to źle to zabrzmi, ale taka heroic fantasy. Wtedy też nie mogę wstać wam pokazać nawet książek, bo nie mam na sobie spodni. Była kiedyś takie bardzo popularne, wiecie, to heroic fantasy, ten Dragonlance, te wszystkie serie były takie heroic, wzniosłe, a to była pierwsza z takich książek, gdzie, wiecie, był pokazany taki brud, jak był pokazany, teraz odbieram to trochę inaczej, ale dalej lubię, to jest teraz takie bardziej moje guilty pleasure, ale pamiętam, że wziąłem to od kumpla, przeczytałem, to nawet nie był pierwszy tom, ale wiecie, to opowiadania, przemoc, tortury, seks, mnóstwo rzeczy takich i to było idealne na mój wiek, bo ja jak to chwyciłem, no to też zobaczyłem, że te książki potrafią być brudne, te książki potrafią tak uciekać tym wszystkim i młody człowiek chyba ma też sobie coś takiego, że widząc takie rzeczy, czuje się, wiecie, bardziej dojrzały. W ogóle ma w głowie pierwsza moja myśl, pamiętam do dzisiaj, o, to są książki dla dorosłych, bo tu są takie rzeczy. Życie mnie potem zweryfikowało, bo jednak teraz tak samo uważam właśnie, że te książki, które ustrzegają się od tego, a potrafią poruszyć inne rzeczy, no Władca Pierścieni jest tu dobrym przykładem, gdzie praktycznie nie ma walk opisanych, a jest to o wiele dojrzalsze, gdzie nie mówię, że te książki właśnie, o których wspominałem wcześniej, są złe, po prostu są skierowane często do innych osób, a nawet nie do innych osób, a na inne oczekiwania, wiecie, od danej chwili. Ale pamiętam, że wtedy zrobiło to na mnie wrażenie i co ciekawe, na przykład po Mieczu Aniołów sięgnąłem po Wiedźmina, który nie jest jakiś, dla mnie nigdy nie był wybitny, ale był bardzo dobry, jest świetną książką, świetną serią, którą lubię bardzo. No ale mówię, to są takie moje książki, które na mnie miały wpływ, jaki by on nie był, taki literacko, dlatego ten Miecz Aniołów też do dzisiaj wspominam.
No i to tyle. No i to tyle, jeśli chodzi o takie moje top 5 książek. Poza tym podium pięciomiejscowym znalazła się jeszcze Zbrodnia i kara, która pamiętam, to jest jedna lektura, która na mnie tak zrobiła duże wrażenie, zmusiła mnie do przemyśleń. W ogóle uważam Zbrodnię i karę za jedną z najlepszych książek, jakie w życiu przeczytałem. Pamiętam, że wtedy mi się zaczęło właśnie też takie rozkminy o jako młodemu człowiekowi etyce, czy zabicie kogoś można usprawiedliwić większym dobrem, co teraz, jak to mówię, wydaje się banalne, ale sama książka oczywiście każdy czytał, no porusza to trochę inaczej i mówię, ta Zbrodnia i kara zrobiła na mnie też duże wrażenie, ale jakoś te tytuły przyszły mi do głowy od razu. Polecam i jeżeli ktoś by szukał czegoś na przykład dla dzieciaka, ja pamiętam, zaczynam od komiksów Kaczory Donaldy i tak dalej, ale Trzej Muszkieterowie to jest dla mnie top książek dla młodzieży. Sienkiewicz będzie zły, że nie wymieniłem nic, no Sienkiewicza, <laughs> ale no jakoś później dopiero trafiłem na Ogniem i Mieczem. Mam w ogóle też chyba wydanie tego samego wydawnictwa, też takie duże, z ładnymi ilustracjami. A to może kiedyś Wam pokażę. No i słuchajcie, tyle ode mnie, to takie moje 5 książek, które po prostu jest czy dobre, to musicie wyocenić, ale na mnie zrobiło duże wrażenie i do dzisiaj je wspominam. Każda trochę w inny sposób. No i to tyle. Ja jestem ciekawy, czy Wy macie jakąś taką swoją książkę, która nawet nie musi być dobra, ale po prostu zrobiła na Was takie wrażenie albo trochę Was ukształtowała. Jestem tego bardzo ciekaw, więc koniecznie się podzielcie. No i to tyle. No i to tyle, słuchajcie. Ja Wam bardzo dziękuję. Jeżeli macie ochotę, zostawcie subskrypcję. Następny materiał będzie raczej o 5 grach, które mocno na mnie wpłynęły, ale o tym porozmawiamy sobie wkrótce. Bardzo Wam dziękuję, było mi niezwykle miło. No i do usłyszenia. Dobrego dzionka. Pa, pa.